Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Mucek i witam was oczywiście w Watch Dogs. Kontynuujemy, ostatnio zabiliśmy yy, kolegę fetyszystę. Wow, ale ładnie. No i teraz idziemy na spotkanie. Kontynuujemy tą tutaj kampanię. No, zrobiliśmy w poprzednim odcinku tylko e, jedną misję fabularną, dzisiaj troszeczkę może więcej, zobaczymy. A tymczasem kontynuujemy, po prostu kontynuujemy. I zobaczymy, co będzie dalej w naszej kampanii. Jak to się potoczy dalej, czy uwolnimy swoją siostrę i czy znajdziemy gościa, który kazał, na, kazał napaść na nas i zabił nam e, ba, braciszka? Coś chyba tak.
Quinn's auction.
Namieszał trochę w rodzinie, więc
Rack's somewhere inside. Security's gonna be tight and it won't be long before someone reports my mess at the car dealers. Just find a rack, scan his dog tags, make a clean getaway. Sounds easy enough. Something tells me it's not gonna go down that way.
Sorry, Mister Crispin. We need your weapon.
Wouldn't want to be rude. Not a scratch.
Mister Quinn said you like to see the raw merchandise.
I'd like to know what I'm paying for. I asked for my merchandise to be delivered here.
no pewnie.
Where can I find Poppy?
Mister Quinn got your request. Don't worry. She's here. I have to tell you Mister Quinn's rules, though. All payments must be made in cash or through a secured account. If you want to sample any of the girls before they're open to bidding, you gotta pay a small fee. Premium girls are off limits. Don't want to lower the value if you get me.
Yeah, I get you.
Make sure it's a quiet night or we aren't gonna be able to keep the other boys from shutting you down.
Our clients are loaded.
Yeah, yeah.
Okej,
So there better not be any fuck-ups tonight. See the money rolling around in there? Fuck me. Hang on to that list of buyers. Maybe we can make some cash out of this shit.
no chyba milion fetyszystów, słuchajcie. Patrzcie. Kolejni biją tam jakiegoś gościa. What the fuck, co tu się dzieje? Ciekawe, jaka to aukcja będzie, co będziemy kupywać. No i wszystko jasne. Dziewczyny, kurde, jakby możemy kupować, kurde, to jest taka aukcja.
This is Mister Crispin. I'm taking him to meet Mister Quinn. They won't bring all the merchandise on stage at once. Some are scheduled for private showing. Each one of them has been tagged with a number.
Keeps things efficient. A few guests prefer to watch their monitor. I was told you want to see the stage.
Well, how else can I get a full appreciation of what you guys do?
Step aside. Mister Quinn's waiting. Mister Quinn is up there with Iraq.
All clear round back.
Bo musimy tą kartę skopiować. Na jego nieśmiertelnik. Z kodem.
Yo,
I trzeba się tam dostać.
some of Quinn's guys got popped. Something ain't right. He wants us to double check all I Ds on everybody that
No, muszę tam dotrzeć, dobra.
Some guests keep wandering where they're not supposed to, otherwise it's clear.
comes in. Triple check if you have to.
Radio chatter's quiet so far. Keep an eye out.
No zobaczymy, co będzie. Przecież ten Quinn już nas widział. Bo byliśmy w samochodzie. Chyba że nas nie widział jako dostawca, chyba że na naszej twarzy w ogóle nie widział.
All due respect, your man gonna miss it.
Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy.
Shit all risk now. Extra security ain't enough. We should have canceled.
The risk is allowing yourself to be seen as weak.
Jest.
Relax. Do what you have to do. You'll make a circus of it.
My men are stretched.
Your men are expendable, Mister Orang. Business must proceed. In the meantime, find out who killed my men. That's all.
Mamy pana, który to zabrał.
Mister Crispin. Would you excuse me? Of course.
Our honored guest has arrived.
Mister Quinn, unfortunately I can't stay.
Enjoying our little pageant?
Well, which one? The one down there? Up here?
Oh, my associate, Mister Orang. He's a loyal soldier. But he is young. What do you see when you look down there?
I see someone flexing his power.
Mister Orang sees it as an auction. He sees rewards. Experience has taught me not to be manipulated, not to back down. I don't detect an accent, Mister Crispin.
Mógłbyś te kurde włosiska z... już ogolić, ty.
Life has taught me a great many things to get me where I am.
No już chyba wie.
And luck had nothing to do with any of it.
A mu żółte zęby też zrobili.
Mister Crispin. They don't trust you.
I know we're leaving. Come here.
The tattoo.
It's a tracking device beneath the skin. It's also very efficient for business.
I can scramble its signal.
That's it?
Yeah.
I overheard them talking about Crispin. They know something is wrong. You need to get out of here now. Through the basement.
Come with me.
No, I won't leave
Co? Już mnie rozpoznali? Co za kurde pyciory, no. Jeszcze raz.
them talking about Crispin. They know something is wrong.
Może zagł...
You need to get out of here now. Through the basement.
Come with me.
No, I won't leave my friends.
Okay. I'll send help.
Szmato ty. Premia do koncentracji. Okej. Dobra, musimy się spieszyć.
No matter how he dresses his shit.
No, z Queena tam.
All right, gotta get out of here fast.
Nawet nie widziałem tego gościa.
Watch your ass, dude.
O kurwa, nie mam broni. No to zarepiście.
Yo, don't let your guard down.
No ale tak załatwię. Nie będę miał broń. Nie, nie mogę jej podnieść. Mogę. To good.
Damn it, what the hell is with these bids? I was told I'd get priority.
Na gó- Szmata. Dawaj tego P P M-a.
I'll try the back.
Tutaj P dziewięć. Dobra, idziemy na górę. Let's go everybody.
Auction, you see him, you grab him.
Nie mam broni z tłumikiem, to jest problem. Dobra, szybciutko.
Stay up, dog. Huh? Damn, who did that?
Kurwa mać! Czyli jednak nie mogę, nie mogę, nie mogę w ogóle yy, strzelać, bo wtedy mnie rozpoznają. Dobra, już. Never mind, jeszcze raz.
Damn it, what the hell is with these bids? I was told I get priority.
I'll try the back.
Ty, on sam tu jest? Tu jest jeden. Tu jest drugi. Okej. No jak skacze tam.
Yo, don't let your guard down. The hell is going on? Fuck it, man.
I better restock my weapons. Everyone's out to kill me now.
Dobra, ale to jeszcze nie koniec. Teraz chyba będę mógł. Dobra, mamy to! Hehe! Dobra, mamy wszystko. Dobra.
Wyciągnę coś większego niż ten pistolecik. O kurwa. Skurwysyn. O kurwa. Co to jest? Boom! Oh yeah! Ha ha ha! O! Ale wyleciało wszystko w powietrze. O kyrie, eleison. M P pięć? Dlaczego by nie? Oh yeah! Ale czuję się jak w filmie, nie? trzy, jeden! Kurde, na wszystkich tam. Pierdolę. <laughs> Motherfuckers. Nie chuj ci w dupsko. To jakaś snajperka, co nieco. Kurwa, ale zjebałem. Dwa razy wcisnąłem. Dobra. Snajper to ze mnie nie jest, od razu mówię. Jeszcze jeden pedał tu został. O kurwa! Co to? Chyba kurde idzie wielki kurwa skurwiel z tym. Co? Dobrze, dobrze myślę? Pancerzony. Tak mi się wydaje. A ja. Fucking idiot. Wysadź się, szmato.
Nie chuj ci w dupsko. Ma tu fajny chyba broń, ma fajną. O, to teraz będzie sama przyjemność! Bo to jest broń już trochę chyba lepsza. A nie, to jest jakiś shotgun tutaj. Ale zawsze, nie? A to jeszcze chyba nie koniec.
Time to fuck this guy up.
O fuck!
Hey, attention.
Ten ma tutaj jakąś broń większą już. O, ten to już ma jakiegoś K M a chyba na ten. Na ryju. Wyposażony. Szmata. Oh yeah.
Give me a clear shot.
Na snajpera mają.
Motherfucker's dead.
Headshot! Mam snajpera, zaraz go wyciągnę. Się trochę. Chyba śnisz, kolego. Daj tą broń, bo on tam fajną broń miał K M A. O, teraz to będzie czysta przyjemność, nie?
I can pick this motherfucker off from back here.
Headshot.
Y'all covered.
Kurde, ale masakracja, nie? Zamknij ryj. Też ma to. Nafaszeruję cię ołowiem, szmato! Dobra. Na razie mi wystarczy.
I'ma make you my bitch!
No i leżysz, paru...
Headshot. Ain't no thing.
Paruwejra.
Bitch about to get his head blown.
Dawaj to broń. Znaczy amunicję do broni, bo to... Wow! No chyba to by było na tyle, co? Dawaj, żuraw.
Oho, ho. O, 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 o. Narty. O fuck. Nara, motherfucker. Dobra, ostatni.
nine one one, please state your emergency.
There's a big shootout going on at the Barrows and Brandon Docks.
No, spierdalam stąd.
All units, we have a report of shots fired at the Barrows and Brandon Docks. Please respond.
Good. Cops will find those girls and get them someplace safe. As for those bidders, when he slip past the bus, they'll end up on my plate eventually. I'll keep an eye out for these guys and run them through a profiler.
No i gicik.
Then I can expose them for what they've done here. And shame them as
Misja długo, długa, fajna misja. Handel ludźmi. Dobra.
Mister Pierce? Jax has wandered off. I'm very worried. I was going to call the police, but I wanted to call you first.
No, no, th- that's good. He does this sometimes. He's stressed. He likes to ride the trains. Don't worry. I know how to find him.
Please call me once you know anything. We really should involve the police if you can't find him.
It's going to be fine. Really. I was worried Jax would do this. He's not a kid that sits still. He's got a lot of his uncle in him. Gone searching for his mother. Where would he go? There he is.
Mamy Jacksona. Dobra, jeszcze zrobimy sobie chyba to.
Hang in there, kid. I'm coming for you.
O, mamy S M S a. Jakiś skurwysyny z bronią. Pewnie teraz będą czyhali na naszą rodzinę, co wywinęliśmy tam w tym tamtym miejscu z tym Queenem i z Irakiem. Na pewno będą nas teraz ścigać to bardziej niż wcześniej. Wzór dla wszystkich.
What the hell is Jackson doing in here? It's that racing van. Damn it, he thinks his mother's here. This place is mob-owned. After the auction mess, these guys will be on high security.
No właśnie. Z tą aukcją będzie problem. Zabij wszystkich wrogów, no to rozumiem. A to jest snajpereczka. Wyjechaj jakiś gościu w czerepie. Wow, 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 wow. Dobra, bierzemy coś mocniejszego, co? Oho. Jadą posiłki. Kurwa, jak ty się...
Ale rzeźnia. Dobra, idziemy znaleźć Jacksona. A wcześniej powiedziałem, że siostrę małą nam zamordowali, a nie braciszka, braciszka mamy, mamy Jacksona, przecież nie.
Get you someplace safe. Come on, Jax. Come on.
Widział, co zrobiliśmy.
Let's go. Look on Jack's face. What did I do? I killed every one of them. What was I thinking? That's not who I am. Is it?
Myśmy wymordowali.
There's so much I wish I could explain to you. Sorry about all this, Jax. I know it's not easy.
Nie chcę.
Look, Jax, when I have to deal with these bad guys, I need you someplace safe. That's what makes me strong.
I'm like the healer.
Yeah, you're just like that.
Except that's just a game.
I'm warning you. If I don't hear from his mother soon, I will call the police.
Musi coś zrobić, bo to już... Musimy Damienowi wytrzeć. Wydrzeć swoją siostrę, bo to nie ma, nie ma wyboru.
It's time.
Yeah, man, uh, I appreciate what you did for me at the bricks.
Już.
Uh, Iraq couldn't believe it.
But he did believe it, right?
Yeah, yeah, he did. I mean, he's all proud and shit.
Misja nie wymaga jakiegoś tutaj fiszu, żeby się...
I can't risk pissing him off again.
Wystarczy poza...
You understand?
bo wystarczyło pozabijać ich wszystkich i tyle.
There's a bar near Rossi Fremont. I'm leaving something in the trash. It's a wire. Go get it.
Listen, uh, you spooked him at the auction. Now, nobody gets into the upper floors without his permission, including me.
We'll be discreet.
Come on, man. <sighs> Fuck.
Dobra, moi drodzy, ale to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja was pozdrawiam bardzo serdecznie. To był oczywiście Mucek i Watch Dogs. Zapraszam was na następny odcinek, bo kampania się rozwija coraz bardziej. A tymczasem trzymajcie się, moi drodzy, cześć!